Cześć, jestem Emil. W dzisiejszym odcinku przedstawię Wam Boggle Flash, czyli takie nowocześniejsze trochę Scrabble, można tak to w sumie nazwać. Gra polega w sumie na bardzo podobnej zasadzie, czyli układaniu słów z liter, które się wyświetlają na tych kafelkach. Aby włączyć te kafelki, należy nacisnąć przycisk każdego z nich. Wtedy pojawia nam się menu wyboru gry, czyli jeden, dwa lub trzy. Opcja pierwsza jest to opcja dla jednego gracza, w której układamy słowa trzy, cztero lub pięcioliterowe. Jak najwięcej słów z wyświetlonych nam kafelków i te litery przez całą grę nie zmieniają się, czyli po prostu układamy jak najwięcej słów. Druga opcja jest to opcja również dla jednego gracza. Jest to opcja, w której są wyświetlone na pięciu kafelkach pięć liter i z tych wszystkich pięciu liter musimy ułożyć jakieś słowo. Kiedy to zrobimy, kafelki zmieniają litery i od nowa. Potem sumują się punkty i pokazuje nam, ile punktów zdobyliśmy. Trzecia opcja jest to gra dla jednego lub więcej graczy. I tutaj gracze na zmianę tworzą pięcioliterowe słowa na kafelkach, a z gry wypadają ci, którym skończył się czas przed ułożeniem właśnie słowa. Jeżeli gracz ułoży dane słowo, na kafelkach pokazuje się napis nast, czyli chodzi o następną osobę. Jeżeli nie zdąży, jest napis out, czyli O U T, i gracz wypada z gry. W momencie, kiedy jest nast, gracz podaje kostki osobie siedzącej po prawej stronie. Ok, w tym momencie pokażę Wam pierwszą z gier, czyli właśnie układanie słów na, na trzy, cztery bądź pięć liter. Na przykład mamy litery pas. Gra się zaświeciła, wydała takie lekkie pichnięcie. Teraz możemy dołożyć na przykład pasm i kolejne słowo mamy ułożone. Kolejne słowo to jest na przykład mas. Maso bądź e, no takiego słowa nie ma i w tym momencie gra nam nic nie powiedziała. Spróbujmy jeszcze raz ułożyć słowo mas. W tym momencie gra zaczyna piszczeć, ale już się nie podświetla, informując nas o tym, że takie słowo już było.
Hmm. Może słowo mop. Czyli gra powinna nam teraz podświetlić i zapiszczeć. Tak jak widzimy właśnie na załączonym obrazku. Mopa. Kafelki należy układać tak, aby były ze sobą w liczbie, w linii prostej. I w tym momencie gra nas informuje, że czas się skończył, wyświetliły się zegary. I teraz punktacja. Zdobyliśmy sześć punktów, możliwych było dwadzieścia dziewięć. Drugą opcją gry, jaką możemy wybrać, jest to gra, w której mamy pięć liter i z tych pięciu liter musimy ułożyć słowo. I tylko z tych pięciu, nie może być z trzech, nie może być z czterech, musi być tylko i wyłącznie z pięciu. E, na przykład, na przykład mamy takie słowo. Kiedy ułożymy, litery nam się zmienią na inne i z tych pięciu liter również musimy ułożyć jakieś słowo. Nasze Boggle Flash nam teraz mówią o tym, że czas nam się właśnie skończył i pokaże nam liczbę punktów, które zdobyliśmy. Zdobyliśmy jeden punkt. Następnie gra przechodzi w tryb menu na przemian z liczbą punktów, których uzyskaliśmy w ostatniej grze. Trzecią opcją gry jest to gra dla jednego lub większej ilości graczy. I tutaj musimy ułożyć również z pięciu liter na jakieś słowo, z tym, że mamy o wiele mniej czasu. Ułożyliśmy, w tym momencie wyświetla nam się słowo nast. Przyciskamy jedną z kafelek i następna osoba, która siedzi po prawej naszej stronie, musi ułożyć słowo. Ułożyliśmy następne słowo i przekazujemy następnej osobie, bądź wracamy do osoby pierwszej, jeżeli grają tylko dwie osoby. Co się stanie, jeżeli nie ułożymy słowa? Zaraz się przekonamy.
Wyświetlają nam się zegary informujące nas o zakończeniu gry dla osoby i jest napis out, czyli następna osoba jest w grze, a ta, która, której się wyświetliło out, odpada z gry. Gra kończy się wtedy, kiedy wszystkie osoby przegrały. Jest to świetna gra nie tylko dla dzieci, ale również dla dorosłych i nie tylko dla kilku osób, także możemy bawić się sami bądź właśnie z naszymi przyjaciółmi. Kafelki wyglądają w sposób następujący. Z tyłu jest klapka i głośniczek, pod którą są baterie oraz jest przycisk reset. Nasze kafelki, kiedy odłączymy, zmieniają kolejność. Są one bardzo inteligentne. Możemy na przykład ustawić je na koniec, wyjąć jedną, wtedy one nam się automatycznie przestawiają. Do gry dołączona jest informacja o tym, jak można grać, z kim i w jakim trybie. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Serdecznie zapraszam na kolejny z serii. Do zobaczenia.